Cześć, pasieka Gromadzyń. Dzisiaj jest piątek. 28 czy 9? Czy już 30? Kurczę, sorry, że tak, ale się zapomniałem, który jest dzisiaj. No bynajmniej piątek, ostatni piątek marca. Jestem na pasiece, będę robił przegląd. Zobaczymy, co u pszczółek. No ten tydzień był taki nie za fajny, nie? Chłodny był. No a było widać, że jak trochę słońce wychodzi, to one latają, ale szału nie ma. Teraz już jest po 15, bo ja już po pracy przyjechałem na pasiekę i no to już słabsze są loty. Ale chcę zaglądnąć do dwóch trzech uli, żeby jutro mieć mniej roboty, bo mam jeszcze inną. A chcę zrobić ten przegląd. Zobaczyć, co tam piszczy w ulach. Tydzień temu nie robiłem. To znaczy jedynie z boku, z gniazda. Nie zaglądałem do czerwiu i tak dalej, tylko odsklepiałem zapasy. Sprawdzałem, czy za matą jest zapas i jak był, to odsklepiałem. O, spokój już tu jest. Pszczółek tutaj za dużo nie widać. Tu coś lata więcej. Z pyłeczkiem. Trzeba to poprawić. A, bo tu gwoździk wypadł, dlatego tak jest. Dobra, nie będę teraz młotkiem stukał. Tyle, zobaczymy, jak to jest. Wierzba już przekwitła, już wam idę pokazać. Wiem, że niektórzy piszą, że dopiero mieli niedawno pierwsze obloty lub pierwsze takie zerkanie do gniazd, że wierzba dopiero za jakiś czas, a u mnie już ani jednej pszczoły. Tak to wygląda. Kotki są już przetrzebione, zwiędnięte i tyle. U mnie już mirabelka powoli startuje. Zaraz pokażę. Tutaj patrzcie na agrest. Widzicie? Te tutaj to są zaczątki kwiatków. Jeszcze nie kwitną, ale będzie ciepło, to zakwitną za tydzień. Ciekawe. Wiosna jest taka w miarę wiosna jest taka, jak powinna być. Raz ciepło, raz zimno. W marcu jak w garcu. Tu już moja morelka zakwitła. Mam nadzieję, że nie zmarznie, jak przyjdą przymrozki. Tu jest mirabelka. O, chcę jakiś gałąź pokazać. Widzicie? Zaczęła kwitnąć pierwsze otwarte kwiaty. A, jeszcze dużo nie jest, ale już są całe białe niektóre krzaki. U mnie nie, ale no w okolicy.
Także zaglądniemy zaraz do tych rodzinek. Tutaj od tej strony zaczynam. A oto dwójeczka. Moja chyba najsilniejsza rodzinka. Wspomagałem ją pierzgą. Jest na 8 ramkach wielkopolskich. A jak widać, testuję używanie zwykłych gumowych rękawiczek, jednorazówek. Zobaczymy. Tutaj są dwie ramki z pokarmem, z syropem podsklepianym. Czy co? Sklepiny zabrane, ale tu wszędzie się błyszczy. Nie jest mocno ciężka. Lekka dosyć, ale sporo pokarmu na kropu. Tutaj z tej strony jest też trochę, ta jest czysta. Tu mamy zatworomatę. No macie, siedzi pszczoła, czyli jest dosyć fajnie. To jest dosyć ciężka ramka chyba z pokarmem. Pierwsza. Tu jest dużo wypolerowanych. Widzicie, jak na czarno siedzą, fajnie. Sporo wypolerowanych miejsc od tej strony, od gniazda zostawimy. Ale nie ma jajeczek, nie widzę. Długo nie będę się tam wglądał. Ale chodzi na to, że robią miejsce dla matki pod czerwienie. Ale grubo siedzą, fajnie. Silna rodzinka. Tu wszędzie czerw. Widzicie? Zasklepiony. Na górze wianek miodu. Podobnie. Patrzcie tu. Widzicie? Nie wiem, czy to widać. Pierwsza miseczka. Tutaj. Miseczka.
Jajeczka oczywiście w nim nie ma pewnie, ale <laughs> ciekawe. Jeszcze marzec jest, przypominam. To już miseczki. Na 8 ramkach, więc no, ciężko powiedzieć, żebym za ciasno trzymał. 8 ramek to według mnie dosyć, jak na marzec. Obszerne gniazda. No, jest i matka z żółtym opalitkiem, dwuletnia, prima. Patrzcie, jak ciemno. Tu wszędzie jest czerw zamknięty. Łagodna pszczoła. Trochę tutaj wietrzy latają. No, ale widzicie, praktycznie bez dymu by się obeszła. Zresztą z tego podkurzacza mojego to tak dym leci, że szkoda gadać. No cóż, sama pszczółka. Patrzcie tutaj. Czekać. Czerw trutowy. Widzicie? Czerw trutowy, miseczki. O, tu jest więcej. Jeszcze trochę. No cóż, trzeba dzień poszerzyć gniazdo. Zastanawiam się. Tu też po boku czerw trutowy. Kolejna ramka z czerwiem zamkniętym. Z jajeczkami, gdzie się wygryzło. Tutaj też czerw zamknięty. No widzicie, na czarno wszędzie. Tu jest czerw trutowy. Piąta i szósta. To jest cięższa, chyba więcej pokarmu. Patrzcie, dziką zabudową jak mi czasnęli. Tu widzicie? Tu. Tego nie przypominam sobie, żeby było. Zazwyczaj te paseczki to jest pod czerw robione. Tu jest więcej pokarmu. Na środku czerw podlany mleczkiem. Jajeczka. Sporo nakropów tu błyszczy. I ostatnia ramka na bank będzie z pokarmem. Nie będę jej wyciągał, bo widzę już stąd jest zasklepiony pokarm.
Także nie wiem, czy ramkę pracy już nie dawać, skoro jest tyle czerwiu trutowego, pojawia się komórki trutowe, jak myślicie? Tutaj był czerw, dobra. Tutaj daję jedną pustą ramkę z suszem. Dajemy susz. Taki. Tutaj raz chyba był zaczerwiony. Z tamtego roku rameczka dosyć świeża. Do połowy był zaczerwiony. Widać, że dół jest biały. Góra ciemniejsza. Także nie wiem. Musicie mi powiedzieć, czy dać ramkę pracy już. Jak tak, to jutro dołożę. Bo nie wiem, szczerze mówiąc. Dla mnie za wcześnie, ale sporo tego czerwiu trutowego i ta miseczka. Czy doradźcie coś, ci co mają więcej doświadczenia, bo ja będę się musiał grubo zastanowić, co tu robić. Najgorzej, że ta rodzinka jest najsilniejsza, jest w tym leżaku i nie mam tu nadstawki. Nie wiem, czy wejdzie, czy ten daszek nie jest za nisko, bo może się okazać, że ten ul jest dla tej rodzinki za ciasny. To znaczy trzeba będzie ograniczać matkę kratą pionową w czerwieniu. A szkoda trochę. No ale zobaczymy. To jest chyba 18 ramkowy. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No chyba 18 ramkowy, już nie pamiętam. Więc trochę mało. Taka rodzina powinna być w sezonie na trzech korpusach. Jeden gniazdo, drugim miodnia plus czerw przekładany z gniazda. A jak tu jest tylko 18, to będę musiał pomyśleć, czy nie dorobić nadstawki. Trochę tak do przodu już myślami. Już myślę o maju, co tam będzie, ale teraz po prostu czas jest przygotowywać. Później jak będzie pełnia sezonu, to gorzej będzie z czasem. No, także rodzinka w tej chwili już jest na 9 ramkach. I nie wiem, czy nie dołożyć ramki pracy. Także No, jak na razie żądła nie dostałem. Nie chcę chwalić dnia przed zachodem słońca, bo zaraz pewnie dostanę, jak ci tak chwalę. Ostatnia pszczoła mnie dziabnie. Ale jak na razie te gumowe rękawiczki super, fajnie się czuję rameczkę. Lepiej niż tych skórzanych, czy tych, co ostatnio miałem, półskórzanych, bo tam skóry była góra, a jakaś tam tkanina z dołu. No, także po przeglądzie tych trzech uli. U Buckfasta jest bardzo dużo młodej pszczoły. No, podobnie jak u tej Primy, ale tu jest na 7 ramkach. I chodzi o to, że po prostu za zatworem siedziała chmara pszczół czarna aż. Tam takiej sytuacji nie było, ale tam było 8 ramek, trochę więcej miejsca. A tu po prostu ciężko mi było beleczki zasunąć, bo tyle pszczoły łazi. Też nie wiem, czy nie poszerzyć gniazda. Na razie nie, nie poszerzyłem. Jeżeli chodzi o ósemkę, też fajnie. Silniejsza jest niż ostatnio, jak zaglądałem. Na 4 ramkach jest czerw. O, nie są takie pełne jak tam. No widać, że słabsza, pomimo że to jest połączenie tych dwóch. No ale nie, no mówię, no dwójka jest najsilniejsza. Ale ogólnie no tu jest na 6 ramkach, tu na 4, tu jest na 5. Zobaczymy jutro wreszcie. Jeszcze ta dziesiątka trochę słabsza była. No nic, jutro znowu nakręcę jakiś filmik, postaram się po całościowym przeglądzie. No jak na razie to jestem zaskoczony. Cześć.